Witam wszystkich. Chciałbym wpierw zacząć może od sprostowania. W trzeciej części filmu Sterowanie silnikiem był błąd. To jest źle. Trzeba przenieść ten przewód tu do styku na dół, natomiast ten ze styku na dół przenieść do góry. Tu jest prawidłowy, o, tu macie prawidłowy schemat, jak to po prostu wygląda. Dziś pokażę Wam statyw. No troszkę inny statyw niż ten, bo automatyczny, ale bez żadnego silnika, bez żadnego zasilania. Nieraz zachodzi taka potrzeba, że chcielibyśmy sfilmować po prostu kamerą jakiś obiekt z dołu po prostu do góry, ewentualnie z góry do dołu, tak? Czy taką twarz, czy taki kryształ, jak ja tu mam, o, tu możecie sobie zobaczyć, dalej jest kryształ, czy taki po prostu miecz. O, widzicie, taki miecz cały po kolei, jak to, jak to wygląda. Jak ja swego czasu wykonywałem szafki kuchenne i miałem takie jakby siłowniczki, że w jedną stronę to idzie o lekko, w drugą idzie powoli. I to było po prostu do drzwiczek, otwierały się wolno drzwiczki. I to wszystko zrobimy dziś na takim właśnie niby siłowniczku. Jak taki siłowniczek jest wykonany? Tu jest tulejka wkręcająca, ona służy do regulacji prędkości opadania, czyli opadania tej całej deski. Więcej wkręcamy, idzie ciężej, wykręcamy, idzie lżej. W drugą stronę idzie bardzo, bardzo prędko, bez żadnego po prostu oporu. Rozbierzemy całość. Wykręcam więc tą tulejkę regulacyjną. Widzicie, ona wygląda w ten sposób. Tu może w tej chwili wyjmę, wyjmę tą obudowę. O, wyjąłem obudowę. To jest obudowa. Ona wygląda też w ten sposób. I jest tu taka specjalna koszulka. Widzicie, ona, o, ta koszulka działa w ten sposób. Silikonowa. Ona tu wygląda, ja wam może pokażę na czym innym. O, wygląda w ten sposób. O.
Że jeżeli ciągniemy w jedną stronę, ona się rozszerza i jest lekko. Ciągniemy w drugą stronę, ona się po prostu kurczy, widzicie. O, to można zrobić z czego innego. Oprócz siłowniczka potrzebny będzie uchwyt do kamery. To jest uchwyt akurat rowerowy na kierownicę. No, jakiś po prostu wspornik, żeby to mogło na tym po prostu stać, coś takiego, czy jakieś cięższe coś. Sprężynki, o, jedna czy dwie sprężynki to musicie sobie po prostu dobrać. Ja tu mam taki zestaw o, od starych, starych maszyn piszących. Tam są takie, takie sprężynki. Może być też guma lotnicza. O, tu macie taką gumę lotniczą. No i taka tulejka dystansowa. No po co nam ta tulejka? Ta tulejka nam będzie potrzebna, bo nałożymy tą tulejkę tu. O, nałożyliśmy tą tulejkę na to i teraz przykręcimy tu nasz, może trochę więcej jeszcze, o, przykręcimy tu nasz uchwyt rowerowy, o, i to wszystko zamocujemy tu w naszym po prostu stojaku. Tak wygląda cały automatyczny statyw. Jak on działa? Aha, jeszcze chcę powiedzieć, że opadanie jest nieliniowe, tylko jest logarytmiczne, czyli tu idzie wolniej, na dole idzie prędzej, no bo normalne już jest prawie otworzone, czyli może iść prędzej. I teraz jak wyrównać to? No właśnie wyrównać to można stosując właśnie sprężynkę. Ja to zaraz zademonstruję, może ja wezmę tu w ten sposób, o, tu nawinę, złapię tą sprężynkę. Przymocowałem sprężynkę do góry i tu zrobię naciąg. Na razie nie zaczepiałem sprężynki, pokażę Wam yy, o co chodzi. Nakładam takie obciążenie, bo nie będę teraz stawiał kamery. Zobaczcie, podciągam. Idzie wolno, wolno, idzie, o, opada szybciej, prawda? I jeszcze raz. Widzicie, przy samym dole opada szybciej. Tu jest regulacja, możemy sobie zrobić regulację. Teraz będę miał jeszcze szybciej. O, nie, teraz mam wolniej. Zobaczcie, idzie teraz wolno. Za chwilę przyspieszy. Już przyspiesza. Idzie prędzej, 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 prędzej. Widzicie, o. Już teraz zasuwa, o.
Idzie bardzo prędko, więc jeżeli ja tu założę teraz sprężynkę, założyłem sprężynkę, podciągam bardzo lekko, o, zobaczcie, teraz idzie mi bardzo szybko, czyli odkręcam, wykręcam, zobaczcie, jest zupełnie inny, odwrotny skutek i to wszystko można po prostu wyregulować. Teraz mam odwrotnie, ale wszystko jest po prostu do wyregulowania. Założymy tu za szybko, czyli tak, tu mogę sobie dokręcić. Tak, dokręcam, idzie bardzo, wykręcam, idzie wolniej. Wykręcając tą tulejkę, układ będzie opadał wolniej. No, zaczyna iść. Układ przemieszcza się bardzo wolno. Regulację przeprowadzamy po założeniu oczywiście kamery. Ja tu zrobię regulację taką, żeby było szybciej dla filmu i zobaczcie, podnoszę. Jak to wygląda w rzeczywistości? Zobaczcie.